Sponsorem głównym H K S Chełmianka jest Lubelski Węgiel Bogdanka S A, jedyny na Lubelszczyźnie producent i dystrybutor węgla kamiennego.
Witam na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki rundy wiosennej. Dzisiaj Chełmianka podejmowała Sokół Sieniawa. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów. Ryszard Kuźma, Sokół Sieniawa, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz trener Chełmianki Tomasz Złomańczuk, również witam.
Dzień dobry.
I tradycyjnie najpierw trenera gości poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania.
Najlepsze to chyba jest to, że, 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 że był to już ostatni mecz w tej rundzie, bo widać, że warunki atmosferyczne, inne sytuacje, już, już wszyscy chyba pragnęli tego, żeby te, żeby te rozgrywki się już yy, powoli kończyły. I myślę, że myśmy tak właśnie byli już na tych wakacjach w pierwszej połowie zwłaszcza. Nie mogliśmy w ogóle z żadnego yy, rytmu złapać gry. No ciężko nam to wszystko wychodziło. Myślę, że druga połowa dużo lepsza i, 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 i gdyby tak popatrzeć na końcówkę, to by było też, to bym mógł powiedzieć, że bardzo dobrze, no ale niestety, jeżeli jest rzut karny, to trzeba go strzelić i, i to jeszcze nie jest gol. I po raz pierwszy w tej rundzie nie strzeliliśmy karnego, a mieliśmy karnych dużo nawet, ale ten akurat co strzelał prawie zawsze, to, to, to akurat już zszedł z boiska. Zostało dwóch i, i, i ten, który zdecydował, to, to niestety nie strzelił. Szkoda, bo myślę, że jednak w tej drugiej połowie i w tej końcówce to już, już troszeczkę zdominowaliśmy tutaj gospodarzy. No ale skoro nie ma gola, to, to trzeba się cieszyć z jednego punktu i oczywiście gratuluję go także gospodarzom. Wiem, że tutaj też macie swoje problemy. To teraz będzie dużo czasu na to, żeby je rozwiązać. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo i proszę o ocenę trenera Tomasza Złomańczuka.
Muszę się zgodzić z trenerem. Na pewno dobrze, że przerwa już teraz. E, bardzo dzisiejszy mecz bardzo ciężki dla nas. Pierwsza połowa, tak jak trener powiedział, na pewno e, my lepiej się prezentowaliśmy, ale też nie stworzyliśmy jakiejś super sytuacji. Byliśmy częściej przy piłce, byliśmy groźniejsi, ale swojej przewagi nie, nie potrafiliśmy ugruntować bramką. Natomiast w drugiej połowie widać, że po zmianach zespół Sieniawy troszeczkę nas zdominował, mieli dwie dobre sytuacje. W końcu troszeczkę do nas się uśmiechnęło szczęście, bo mówię, karny w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, obroniony przez naszego bramkarza, bardzo cenny punkt dla nas. I trzeba teraz dużo pracy w przerwie zimowej, żeby na wiosnę wrócić mocniejszym i, i walczyć o utrzymanie, które uważam, że jest w zasięgu naszym, mimo że punktów mało, ale, ale w grze naszego zespołu widać już było y, na pewno w ostatnich meczach y, postęp. Widać y, bardzo duże zaangażowanie, szczególnie w dzisiejszym meczu. Tak jak trener powiedział, my mamy swoje problemy, ale zawodnicy mocno się y, zmotywowali i za ten dzisiejszy mecz bardzo im dziękuję, bo dużo zdrowia zostawili, także dla nas punkt, który trzeba szanować w tej tabeli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę o zadawanie pytań. Jeśli nie ma pytań, to dziękuję obu szkoleniowcom. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Piję ją codziennie.
Super smakuje. Nie ma
konserwantów, sztucznych barwników i
aromatu.
Za to ma witaminy i minerały.
Taka właśnie jest moja woda witaminowa od Oshee.
Chełmski Park Wodny.
Każdy marzy o sprawnym aucie. W Melix kompleksowo zadbamy o Twój samochód. Jako jedyny serwis samochodowy w Chełmie i okolicy oferujemy profesjonalną regenerację przekładni kierowniczych, zwanych maglownicami. Napraw dokonujemy na miejscu na wysokiej klasy włoskim sprzęcie, wykorzystując najwyższej jakości włoskie komponenty. Nasi pracownicy posiadają europejski certyfikat, a zregenerowane przez nas maglownice objęte są dwunastomiesięczną gwarancją. Melix Chełm. Twoje auto w dobrych rękach.